Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przedstawię Wam tajemnicze rzeczy, które dzieją się z nami w trakcie snu. Zapraszam do oglądania. Bezdech senny to nagłe zatrzymanie oddechu we śnie, w rezultacie którego człowiek się budzi. Jakość snu spada. Mózg doświadcza niedoboru tlenu i trudno jest uzyskać wystarczającą ilość snu. Ciśnienie tętnicze również zmienia się podczas ataku, co może spowodować problemy z sercem. Podczas snu mięśnie gardła się rozluźniają, co czasami prowadzi do zablokowania dróg oddechowych. Otyłość, palenie i starość zwiększają ryzyko. Doświadczenia poza ciałem. Jest to zjawisko neuropsychologiczne, podczas którego osoba na wpół śpiąca i na wpół przytomna widzi siebie z miejsca poza ciałem. Dla mistyków i okultystów potwierdza to istnienie duszy. Zjawisko jest bardzo trudne do zbadania. Chociaż naukowcy wiedzą, że istnieje iluzja wydostania się ciała, nie jest jasne, w jaki sposób działa i jaka jest przyczyna. Nie jest również jasne, jak sobie z tym zjawiskiem poradzić. Jednak niektórzy potrafią świadomie wejść w ten stan. Robią to, aby poszerzyć granice swoich możliwości poznawczych. Sen we śnie. Osoba widzi sen, a następnie budzi się, ale nadal dzieją się dziwne rzeczy. Okazuje się, że tej osobie śniło się, że się obudziła. Zostało to dokładnie omówione w filmie Początek. Po sukcesie filmu wiele osób zgłosiło, że doświadczyło tego zjawiska. Ezoterycy wierzą, że jeśli miewasz takie sny, to masz predyspozycję do praktyk duchowych. Oficjalnie nauka nie jest w stanie wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje. Paraliż senny. Osoba budzi się w nocy i nie może się ruszyć. Do tego dochodzą przerażające halucynacje i uczucie, że w pokoju jest ktoś jeszcze. W starożytności ten stan był utożsamiany z psotami złych duchów. Zwykle kiedy śpimy, jesteśmy w jakiś sposób sparaliżowani, dzięki czemu nie lunatykujemy. W przypadku paraliżu snu nasze mięśnie wyłączają się, gdy mózg jeszcze nie śpi. Około siedem procent populacji przynajmniej raz doświadczyło paraliżu snu. Mówią, że przytrafia się on częściej, gdy śpi się na plecach. Lunatykowanie. Ten stan jest przeciwieństwem paraliżu snu. Świadomość śpi, ale nie występuje paraliż mięśni. Podczas snu ludzie mogą chodzić, sprzątać, a nawet wychodzić z domu, co często jest bardzo niebezpieczne. Rano nic nie pamiętają. Somnambulizm występuje u około czterech a dziesięciu procent populacji. Częściej dotyka dzieci. Przyczyna nadal jest nieznana, podobnie jak metody leczenia.
Nagłe oświecenie podczas snu. Czasami usiłujemy znaleźć rozwiązanie problemu przez długi czas, dlatego ciągle o tym myślimy. A potem, we śnie, mózg daje nam wskazówkę. W takiej sytuacji najważniejszą częścią jest zapamiętanie tego, co się nam przyśniło. Dmitrij Mendelejew, rosyjski chemik, miał obsesję na punkcie stworzenia układu okresowego pierwiastków, a potem zobaczył to we śnie. Coś podobnego stało się z chemikiem Augustem Kekule, gdy śnił o formule benzenu. Czasami nasza podświadomość zna już odpowiedź, chociaż jeszcze nie osiągnęła świadomości. Podczas snu podświadomość jest bardziej aktywna i może zapewnić wgląd w to, czego nie dostrzegamy. Sen sam w sobie jest wspaniały, ale czasami daje nam jeszcze więcej korzyści. Halucynacje hipnagogiczne. Gdy człowiek niemalże zasypia, ale wciąż nie śpi, widzi przed oczami dziwne zdjęcia. Często są to przerażające twarze i fantastyczne stworzenia. Jest to jeden z kilku rodzajów halucynacji, które mogą mieć osoby zdrowe psychicznie. Dzieci mają je częściej, co może być powodem, dla którego boją się iść spać. Takie halucynacje mogą być spowodowane stresem lub po prostu dobrą wyobraźnią. Mogą pojawić się również, gdy kładziesz się do łóżka pijany. Zespół eksplodującej głowy. Osoba budzi się z wrażeniem, że doświadczyła głośnej eksplozji lub słyszała klaśnięcie. Czasami wydaje się, że dźwięk jest ogłuszający. Towarzyszyć temu snu może rosnący szum lub blask. Zjawisko to nie jest niebezpieczne, ale przeraża ludzi. Niektórzy myślą, że mieli udar. Dzieje się tak, gdy z jakiegoś powodu dochodzi do gwałtownego wzrostu aktywności neuronalnej w obszarach mózgu odpowiedzialnych za przetwarzanie dźwięku. Powracające sny. Prawdopodobnie wszyscy mieli kiedyś dziwne, powtarzające się sny, które nieustannie odtwarzają tę samą fabułę. Psychologowie uważają, że nasz mózg używa takich samych snów, aby zwrócić uwagę na coś, czego nie zauważyliśmy w naszym codziennym życiu. Te historie będą powracać, dopóki sytuacja nie zostanie rozwiązana. Mówienie przez sen. Zazwyczaj osoba mówiąca przez sen nie ma o tym pojęcia. Taki stan nie jest w żaden sposób niebezpieczny dla psychiki, chociaż osoba z takim problemem może martwić się przypadkowym ujawnieniem tajemnic. Mężczyźni i dzieci są bardziej podatni na to, a przyczyną jest stres. Psychika człowieka stara się temu opierać, z czym w rzeczywistości się nie zgadza. Upadek na łóżko. Czasami czujemy się, jakbyśmy zostali zrzuceni z łóżka z wysokości. Drgamy i budzimy się.
Czasami wcześniej śnimy, że lecimy, potykamy się i upadamy. Jest to raczej nieprzyjemne uczucie. Spanie jest podobne do umierania. Bicie serca i oddech zwalniają. Napięcie mięśni jest zmniejszone. Mózg przeraża się. Postrzega to jako prawdziwą śmierć i sprawdza, czy dana osoba żyje, wysyłając impulsy do mięśni. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Miło by było, gdybyście zostawili subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. Do usłyszenia.